Wygląda na to, że Sylwester z Dwójką organizowany przez T V P był wydarzeniem pełnym nieoczekiwanych zdarzeń i kontrowersji, które zwróciły uwagę publiczności. Tomasz Kammel, pięćdziesiąt dwa-letni prezenter, był świadomy tych kontrowersji i starał się zapewnić publiczność, że wszystko jest w porządku. Podczas sylwestrowej imprezy Kammel podkreślił, że Sylwester z Dwójką to impreza dla wszystkich, starając się tym samym wyrazić charakter inkluzji i otwartości. Towarzyszyli mu Izabella Krzan oraz Rafał Brzozowski, którzy również włączyli się w tę atmosferę, choć na różne sposoby. Izabella Krzan, zgodnie z duchem zabawy, zasugerowała, że plan na wieczór to mało gadania, dużo grania. Jednakże, mimo tych prób poprawienia atmosfery, wydarzenie napotkało kilka przeszkód. Zwiększona ochrona i restrykcyjne zasady sprawiły, że nawet gwiazdy, takie jak Maryla Rodowicz, napotkały trudności w dostępie do prób. Do tego doszły wpadki, w tym pomyłka tekstowa Viki Gabor oraz zaskakujące zachowanie Rafała Brzozowskiego na scenie, które wymagało późniejszego wyjaśnienia przez Tomasza Kammela. Te wydarzenia pokazują, jak dynamiczna i nieprzewidywalna może być atmosfera dużych telewizyjnych imprez na żywo, gdzie napięcie między chęcią zapewnienia rozrywki a potrzebą utrzymania porządku i bezpieczeństwa staje się wyraźnie widoczne. Wszystko to razem tworzyło niezapomniane i pełne emocji tło dla Sylwestra z Dwójką, który na długo pozostanie w pamięci widzów. Rafał Brzozowski, podczas sylwestrowej nocy w programie Sylwester z Dwójką T V P, przyciągnął uwagę publiczności swoim niecodziennym zachowaniem. Prezenter pojawił się na scenie z winogronami i zaczął je jeść, jedno po drugim. Tomasz Kammel szybko interweniował, wyjaśniając, że jest to hiszpańska tradycja, według której zjedzenie dwunastu winogron przed północą ma przynieść szczęście w nowym roku. Ta lekka i zabawna sytuacja kontrastowała z bardziej poważnymi obawami pracowników T V P, jakie wyraziła Anna Popek. Jako prowadząca program Pytanie na śniadanie, Popek wyraziła niepewność co do swojej przyszłości w telewizji, mówiąc, że kocha telewizję i media, ale odczuwa pewne obawy związane z dynamicznie zmieniającym się środowiskiem pracy. W swoim poście na Instagramie opisała swoje uczucia, które graniczą z depresją, mówiąc o braku motywacji do wstania rano. Zapytana o to przez prasę, wyjaśniła, że obecne czasy wymagają adaptacji i przygotowania na różne scenariusze. Sytuacja ta odzwierciedla niepewność i zmienność świata mediów, w którym pracownicy muszą być gotowi na różne wyzwania i zmiany. Kwestia, kto pozostanie w zespole T V P w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, pozostaje otwarta, a przyszłość telewizji publicznej w Polsce wydaje się być niepewna w obliczu tych dynamicznych zmian. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku.
Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.